Siema, z tej strony Pabix i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Brawl Stars. A dzisiaj będziemy grać El Primo na wszystkich planszach. Zacznijmy od zadymy. Dobra, nikogo nie mamy na Star Power. No właśnie, ja dawno nie grałem El Primo. O, jak nas jadą. Nie wierzę. Nie wierzę w to, co widzę. Dobra, dobra, uciekłem, dobra. 332 HP. Serio. Nie, to jest gol. Nie ma! Jak oni tego nie trafili? Dobrze dla mnie. No nie, no co za typiara. Nie no, muszę ich zabić. Przecież nawet jeżeli nic nie mogę zrobić. Nie, dobra, nope. Dobra, wystawienie. O nie, co ja zrobiłem? Zlamiłem, no oczywiście. Zwiewam. Zwiewam. I nie zwiepłem. No nie no, z nimi nie wygram. Jest remis na razie. Dawaj, pokonajmy ich raz. For Glorio! Uwaga! No nie! Nie zdążyłem. Przecież to powinien być gol. Stuprocentowa akcja. Zlamiona. Już się boję, co teraz zrobi. I miałem rację. Oj, słabi. Bez mieli Star Power. No to czas. Dobra, zagram na duo, nie na solo. Bo mogę też przegrać.
Dawaj, Bibi, musimy to wygrać. Te dwa power cubesy i czy my to wygramy? Tu ktoś jest. Spajkuś. Come on. Nie, nie, nie. Po co ja tak skoczyłem? Zabiję go? Tak. I dobrze, idź na Nitę. Nie! Nie rób mi tego! No nie, no nie rób! Dobrze. W końcu. Ktoś jest dobry. O nie, oni mają 7. No zabiłem go przecież, no o co im chodzi? I oni go zabiją w sekundę. Zabiłem ją, no o co im chodzi? Dobra, mamy. Dawaj! Jest! Zabiłem go. 10. Nie. Nie. Dobrze, idź, idź na nich. Tak jest. Dobrze, bot. Oni mają 9. Nie no, my musimy rozwalić tego bota. W końcu coś dobrze zrobiłem. Zabity, dobra, i jeszcze drugi. Nie? Jest, zabiłem. Haha. W końcu coś wygrałem. Teraz na nagrodzie zagrajmy. Nędznik. Ha. Dobra, chyba to wygraliśmy, ale jeszcze. Ha, to jest dobra kampa. Nie, nie. To nie zginie. Hama. Idealnie to zrobiłem.
No nie, no bym zabił tylko. No trudno, wygraliśmy do czterech. Łatwo z nimi. Dobra. To teraz Gem Grab. O nie, to pewnie znowu będzie na Piper czy coś takiego. Dobra. Ja się tu na początku skampię. Dobra, mam wszystkie klejnoty. Teraz nie wiem, dobra, 6, 5, 4, 3, 2. Jest! Wygrałem. No to wbili. Dobrze, jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. A ja was żegnam, pa!